Znajdujemy się w browarze Gryf w Szczyrzycu. Minęło prawie 9 miesięcy od konkursu Brewmaster Challenge. Około 6 miesięcy od ogłoszenia wyników. Właśnie dzisiaj będziemy tutaj robić komercyjną warkę tego zwycięskiego piwa.
Przez te 9 miesięcy każdy z nas wypiękniał, także tak patrzę po was i naprawdę jest lepiej.
Ja widzę tylko siwe włosy. <laughs> Warzymy dzisiaj piwo grodziskie z dodatkami. Będzie to sok jabłkowy, spora ilość, bo około 30% w ekstrakcie zawartości. Do tego dorzucamy polskie chmiele z Polish Hops od Pawła Piłata. No a na zimno już jak piwo odfermentuje, będziemy dodawać jeszcze tam dodatkowe składniki. Herbata lapsang, ewentualnie jakaś śliweczka może wpadnie i
I malinek i
Malinka.
malinka. Trzeba jeszcze dodać, że mamy wspaniałe drożdże od z Fermentum Mobile.
Fermentum mobile.
Drożdże do piwa grodziskiego. FM
FM Grodziskie.
FM Grodzie Dębowe, czy?
Grodziskie. Grodzie dębowe.
Tak,
Grodzie Dębowe, tak, dokładnie.
FM Grodzie dębowe, tak.
A z tego wszystkiego wyjdzie nam piwo lekkie na lato. Wyjdzie nam piwo lekko wędzone, lekko, delikatnie, nie będzie przegięte, nie?
Tak, nie będzie przegięcie.
Będzie delikatnie, delikatnie muśnięcie.
Będzie taka pieczone jabłuszko. Będzie niskoalkoholowe, tak?
Będzie niskoalkoholowe i będzie jeszcze chmiel.
To mówiłeś.
Mamy nadzieję, że będzie ten chmiel delikatnie, ale również czuć.
Dzisiaj technologicznie najtrudniejszym elementem będzie dodanie tego soku jabłkowego, bo będziemy sobie musieli tutaj jakoś wspólnie poradzić. Mamy go w dużych pojemnikach 200-litrowych. Trzeba go będzie przelać.
I mamy pięterko.
Tak, trzeba będzie go przelać w mniejsze i tak jak mróweczki nosić do tanku, tak? Jeżeli chodzi o drożdże do tego piwa Grodzie Dębowe, no to historia, z tego co pamiętam, jest taka, że odzyskał te drożdże z oryginalnej butelki po piwie grodziskim, czy z piwem grodziskim jeszcze wtedy. I tam wyizolował jakiś szczep. Jeżeli chodzi o dobór słodów, to nie mieliśmy wyboru specjalnie. Musieliśmy wykorzystać <laughs> słody z Wikinga. Jeśli chodzi o słód wędzony pszeniczny, no to jest charakterystyczny na pewno, bo jest na pewno intensywniejszym słodem niż robi to konkurencja. Dokładnie nie wiem, na czym to robić, to na drewnie bukowym, czy na jakimś innym. W każdym bądź razie No ma to coś w sobie, co powoduje, że to piwo wychodzi naprawdę dobrze.
Przyjechaliśmy tutaj do Szczyrzyca, Browar Gryf, tak na dobrą sprawę, żeby uwarzyć piwo, które zwyciężyło w Viking Brewmaster Challenge. Ty, Gosiu, kiedyś warzyłaś piwo z grodziskie?
Nie, to znaczy warzyłam we wrześniu na konkursie Viking. <laughs>
Czyli raz.
Warzyłam tylko z wami zwycięskie piwo, ale tak to...
Zwycięskie piwo.
Pierwszy raz od razu zwycięskie.
Tak, pierwszy raz od razu zwycięskie.
A wy warzyliście wcześniej w domu?
Tak. Ja warzyłem w domu dwa razy grodziskie przed tym konkursem. Jedno wyszło takie bardzo boczkowe i w ogóle nie klarowne, tak jak powinno być. A drugie wyszło już lepiej, no ale to były moje początki domowego piwowarstwa i cały czas się tutaj uczę. Cały czas.
A ty, Przemku?
Nie, nie, nie. Nigdy nie warzyłem piwa grodziskiego, ale bardzo miło jest to piwo uwarzyć, bo ja uważam, że to jest bardzo fajne piwo i troszkę niedoceniane. Ja mam nadzieję, że troszkę się...
Jak troszkę, bardzo niedoceniane.
Bardzo niedoceniane. Mam nadzieję, że uda nam się chociaż w minimalnym stopniu odczarować.
Odczarować ten polski rynek.
Może przynajmniej parę osób spróbuje tego piwa po raz pierwszy i stwierdzi, że nie jest takie złe.
Ja miałem okazję próbować w zasadzie grodziskie z całego świata. To jest w ogóle niesamowite, że ten styl zainspirował ludzi z Ameryki, Austrii, pamiętam niemieckie, czeskie, bo przecież Honza Kočka też jedno z pierwszych piw, które uwarzył w Kocourze, to było właśnie grodziskie.
Tak, tak. A Honza Koczka brał recepturę ode mnie.
No proszę.
Kółko się zamyka.
Jeżeli chodzi o chmiel, no wybraliśmy chmiel Izabela. Chmiel w sumie wybraliśmy organoleptycznie, tak? Wąchaliśmy, sprawdzaliśmy. Wydaje mi się, że on najbardziej pasował do tego stylu.
Bardzo aromatyczny.
Jest delikatny, niska zawartość alfa-kwasów, do tego piękny aromat. To zdecydowało, że postawiliśmy na Izabelę.
Premiera piwa odbędzie się w całym kraju, natomiast my zapraszamy do samych kraftów, do Warszawy, na Starówkę. Będzie to 5 lipca w piątek o godzinie 19.
Powiedział to najbardziej zapalony miłośnik piwa grodziskiego w Polsce.
Nie może się doczekać, już tupta nóżkami. <laughs> Właśnie, chcielibyśmy zaprosić do współpracy najlepsze, wszystkie w zasadzie multitapy w Polsce, żeby to piwo się tam lało, ponieważ najważniejsza rzecz w tym wszystkim jest taka, że dochód, zyski z tego piwa będą przeznaczone na rehabilitację naszego kolegi z browaru Jan Olbracht, Michała Florczyka.
Michał uległ wypadkowi, rehabilituje się teraz. Chcemy po prostu być z nim. Chcemy, żebyście wypili zdrowie Michała tam, gdzie jest tylko możliwe. W każdym pubie, w domu, gdziekolwiek. To jest dla nas najważniejsze.
Zapraszamy i spróbujcie tutaj naszej interpretacji i wariacji na temat piwa grodziskiego. Wasze zdrowie. Sydrem możemy.
Ja już wypiłem.
<laughs> Zdrowie, bardzo dobre.
Z pustym się nie pyka.